Dzień dobry. Dzisiaj trzeci dzień naszej wędrówki po Krakowie. Dzisiaj dokładnie jesteśmy w Wieliczce. Chcemy zobaczyć kopalnię soli, obiekt wpisany na listę Światowego Dziedzictwa i na pewno warto tutaj przyjechać, o czym świadczy ogromny ruch turystyczny. My nie mieliśmy z tym problemu, kupiliśmy bilety przez internet, no i czekamy na swoje wejście.
Dear guests, in a moment, a group of individual tourists with an English-speaking guide will
Jesteśmy w Wieliczce, jesteśmy troszeczkę przed czasem. Wejście do kopalni mamy na godzinę 11:50, my mamy godzinę chyba w tej chwili 11. Idziemy się przespacerować po Wieliczce, szukam jakiejś kawy. A tutaj też takie fajne miejsce, zobaczcie. Bardzo blisko kopalni. Miejsce związane z Janem Pawłem II. Ciekawe zdjęcia. No i mamy pomnik nawet Jana Pawła II.
Będziemy wchodzić sobie tutaj do krótkiego, takiego niewielkiego okienka.
Zwiedzanie kopalni Wieliczka trasą turystyczną rozpoczyna się od pokonania 380 drewnianych schodów. Podczas zwiedzania schodzi się do trzeciego poziomu na głębokości 135 metrów.
Milionów lat temu, było to w okresie miocenu, było tutaj morze. No wiemy, że woda w morzach jest słona. Później był suchy, ciepły klimat, który spowodował, że woda odparowała, a osadziła się sól, którą odkryto tutaj.
Najwspanialszym punktem na trasie jest kaplica poświęcona świętej Kindze. W kaplicy znajduje się wspaniały ołtarz, ale także inne rzeźby i płaskorzeźby zdobiące ściany kaplicy. Wszystko wykonane z soli.
Zwiedzanie mieliśmy, rozpoczynaliśmy o godzinie 11:50, a kończymy 14:35. Także taki czas musicie sobie zarezerwować na zwiedzanie. Dojazd z Krakowa trwa około 20 minut. O, niedaleko jest.
Tak, łatwo, szybciutko można dojechać. Parkingi płatne, blisko tutaj kopalni, też wszystko dobrze oznaczone, także nie będzie problemu.
5 zł za godzinę. A z tego co widziałem, kursują tu też autobusy.
Na pewno z Krakowa można dojechać. My już jesteśmy po zwiedzaniu, bardzo nam się podobało. Sól kupiona z Wieliczki. Wrażenie zrobiła na nas szczególnie tutaj kaplica Świętej Kingi.
Kaplica, nie?
Robi ogromne wrażenie. Naprawdę warto tu przyjechać.
Jakieś małe urywki wrzucimy, ale generalnie bardzo, bardzo nam się podobało i na pewno warto. Będąc w Krakowie, trzeba jechać do Wieliczki.
Jesteśmy na Kazimierzu. Dzisiaj to dzielnica Krakowa, ale w XIV wieku powstało jako oddzielne miasto z inicjatywy Kazimierza Wielkiego i stąd nazwa tego miasta. W XV wieku zostali tu sprowadzeni Żydzi w wyniku konfliktów i nietolerancji i mieszkali tutaj do II wojny światowej wraz z Polakami. Okres II wojny światowej, wiadomo, był trudny dla Żydów. Wiele ludzi zostało wywiezionych do obozów koncentracyjnych, a po II wojnie światowej Kazimierz podupadł. Dopiero obecnie, od niedawna, stanowi bardzo ciekawe miejsce i jest miejscem artystów krakowskich. Jesteśmy przed starą synagogą, w której znajduje się muzeum, w którym możemy się dowiedzieć między innymi o życiu codziennym i kulturze Żydów. Jutro spróbujemy tutaj wejść, dzisiaj już tylko spacerujemy dookoła.